EtnoCarpathia to projekt mający na celu zwiększenie atrakcyjności polsko-słowackiego pogranicza poprzez opracowanie produktu turystycznego EtnoCarpathia w oparciu o zasoby kultury ludowej. Jednak zasoby te to nie tylko miejsca, to też ludzie, ich historie, kultywowane przez nich tradycje oraz ręcznie wytwarzane produkty. A jak dziś najlepiej promować kulturę? Odpowiedź jest jedna: media, a właściwie social media. Jak to zrobić efektywnie i stosunkowo niskim nakładem kosztów? Jak umiejętnie wykorzystać potencjał lokalny? Oto kilka wskazówek. Gotowi? Zaczynamy! Zawsze stawiaj na jakość. Naszą pierwszą wskazówką jest to, byś zawsze stawiał jakość na pierwszym miejscu. I tak paradoksalnie jest też prawdą, że sama jakość nie wystarczy. Dobra jakość sama w sobie może ludzi poruszyć, rozemocjonować, zainspirować, ale niekoniecznie skłonić do zakupu. Przeanalizuj swoją branżę i znajdź sposób, by mówić o niej z pasją. Staraj się zarazić swoich fanów entuzjazmem. Promuj stronę i posty. Zdajemy sobie sprawę, że nie jest to opcja dla wszystkich, a przynajmniej nie na początku, ale jest to gra warta świeczki, jeżeli zależy Ci na tym, by wypromować stronę na przykład na Facebooku. Jest prawdą, że Facebook jest w całości darmowy. Jakość niektórych usług pozostawia jednak wiele do życzenia, a wsparcie serwisu dla małych biznesów jest znikome. Nawet najbardziej chwytliwe treści mogą mieć problem z organicznym przebiciem się, a w najlepszym wypadku wypromowanie całej strony na bazie kolejnych wysokiej jakości treści zajmie dużo czasu i będzie wyjątkowo żmudną pracą. Jeżeli możesz przeznaczyć część budżetu na reklamę, zaplanuj kampanię. Wchodź w interakcję z innymi stronami i użytkownikami. W momencie, gdy zakładasz stronę na dowolnym social media, nikt o niej nie wie. Regularne publikowanie zajmuje dużo czasu i jego efekty marketingowe wydają się nieproporcjonalne, kiedy po godzinach spędzonych na pisaniu artykułów czy edycji zdjęć zdobywamy jednego fana dziennie albo wcale. Możemy zwiększyć liczbę osób, które się o nas dowiedzą i polubią poprzez interakcję z innymi użytkownikami. Zacznij od dyskusji w sekcji komentarzy innych stron, w grupach, pobudź emocje poprzez swoją wypowiedź czy zaistnij na stronach wydarzeń. We wszystkich tych miejscach możesz szybko zbudować swój autorytet eksperta w obrębie swojej branży. Ludzie na pewno odwiedzą Twój profil, by sprawdzić, czym się zajmujesz i jest to niezastąpiona szansa, by zaoferować im produkty, których szukają.
Jak stworzyć dobry post, wykorzystując do tego fotografię produktową? Profesjonalne zdjęcie produktu wcale nie musi być zrobione przy użyciu wyszukanego aparatu i drogiego obiektywu. Twoja przygoda z fotografią produktową może rozpocząć się bez konieczności wydawania fortuny na sprzęt. Najważniejszym elementem przygody z fotografią produktową jest fotografowany produkt. Aby spotęgować wrażenia estetyczne odbiorcy, należy na samym początku zadbać o odpowiednie przygotowanie przedmiotu do sesji zdjęciowej, czyli najzwyczajniej w świecie trzeba ten przedmiot wyczyścić i dopracować. Przygotowanie odpowiedniego tła jest niezbędne. To od tła zależy, jak chcemy promować nasz produkt. W zależności od fotografowanego przedmiotu i tego, co chcemy wyrazić poprzez fotografię, zdjęcie możemy wykonać na jednolitym, nieskazitelnym tle albo z wykorzystaniem otoczenia natury lub nietypowej scenerii. Bez względu na użyte przez nas tło, fotografowany przedmiot musi dominować na fotografii. Umieszczenie aparatu na statywie skutkuje wyeliminowaniem niepożądanych drgań podczas robienia zdjęć. Najlepsze rezultaty osiągniemy fotografując z wykorzystaniem przysłony f4,5. Do fotografii produktowej używamy obiektywów typowo reporterskich o ogniskowej rzędu 35 mm lub 50 mm. Z marketingowego punktu widzenia ważne jest oddanie wrażeń towarzyszących obcowaniu z fotografowanym przedmiotem. Chodzi tu o dostarczenie odczuć takich jak mokro, sucho, zimno, ciepło i tym podobnych. Trzymaj się harmonogramu. Regularne publikowanie z czy bez promowania postów jest kluczowe dla wypromowania strony. Zacznij od przebadania Twojej grupy docelowej i jej różnych segmentów. Gdzie mieszkają Twoi potencjalni klienci? Czy powinieneś mieć na uwadze inną strefę czasową? Do którego pokolenia należą? Są baby boomersami, millennialsami czy przynależą do generacji Z? Kto potrzebuje stymulacji większą ilością postów, a kto doceni sporadyczne posty wypełnione dogłębną analizą zagadnień? Monitoruj. Istnieje kilka kluczowych konceptów i narzędzi, które pomagają nam ocenić sukces naszej kampanii na każdym jej etapie. Od samego początku powinniśmy mieć rozrysowany harmonogram umieszczania postów na stronie, a jeśli widzimy, że nasza taktyka się nie sprawdza, powinniśmy ją natychmiast zmienić. Zadbaj o pierwsze wrażenie. Często zdarza nam się zapomnieć o perspektywie naszego odbiorcy, jeśli znamy naszą stronę jak własną kieszeń. Wyobrażamy sobie, że każdy, kto styka się z naszą stroną, widzi ją dokładnie tak, jak my, z naszego smartfona czy komputera. Nie naciskaj. Nie zachęcaj do polubienia strony. To prawda, że celem wypromowania fanpage'a jest m.in. zgromadzenie jak największego grona fanów, do których będziemy mogli docierać organicznie, ale to naprawdę tylko jeden mały element biznesu. I ani świat, ani twój biznes się nie skończy, kiedy ktoś ignoruje twoją stronę na Facebooku. Publikując podobne przesłanie, dajesz odbiorcom do zrozumienia, że lajki są dla ciebie naprawdę ważne, a może wręcz najważniejsze. Pamiętaj, bądź twórczy.